Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. Ewangelia drugiej niedzieli Wielkiego Postu ukazuje nam Jezusa, który wychodzi na górę. W mentalności ludzi góra zawsze była szczególnym miejscem spotkania człowieka z Bogiem. Ten, kto wchodził na górę, był bliżej nieba. Kiedy Jezus się modli, widać to po Jego twarzy. Ona się przemienia. Widać to po całym Jego życiu, co symbolizuje szata, która staje się w tym momencie lśniąco biała. Mało tego, w autorytecie największych proroków Starego Testamentu staje Jezus wobec swoich uczniów. Mojżesz i Eliasz zaświadczają o tym, że On jest Mesjaszem. Czas Wielkiego Postu jest okazją do tego, żeby wejść na swoją górę i doświadczyć przemienienia. Dla każdego z nas to może być inne miejsce. To może być miejsce fizyczne. Możemy pójść do kościoła, zamknąć się w swoim pokoju, znaleźć jakieś inne odosobnione przestrzenie, w których będziemy mogli się wyciszyć. Istotą jest to, żebyśmy zatrzymali się bliżej Boga i posłuchali Go. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Ojciec zaświadcza o tym, że ten, kto jest Jego synem, jest tym, którego warto słuchać. Jesteśmy wszyscy dziećmi Boga. Czas Wielkiego Postu jest okazją, żebyśmy tę relację z Bogiem Ojcem odnowili.